Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Skie, a dzisiaj zagramy sobie w The Walking Dead Michonne. Tak jak obiecałem, mieliśmy trzy razy Dead, e, Detroit Become Human, teraz zagramy sobie w e, The Walking Dead, a zobaczymy tylko, na czym skończyliśmy. Powiem wam, że nie pamiętam za bardzo, przez tą chorobę za bardzo nie pamiętam. I oczywiście na samym początku... A, myśmy tu się strzelali, dobra, dobra, już pamiętam. E, nasze, na samym początku e, upraszam oczywiście o zostawienie łapki w górę i e, subskrypcji. Łapki w górę faktycznie powodują zwiększenie zasięgów, większy przyrost osób.
We gotta hold the door with something.
I faktycznie nam to daje mi to dużą, yy, dużą, że tak powiem, energię do nagrywania dalszego, także łapki w górę są mile widziane, naprawdę. Was to nie kosztuje praktycznie nic, a ja mam, że tak powiem, satysfakcję, że to, co robię, yy, przynosi jakiś tam rezultat.
I thought you weren't gonna make it for a minute. They stopped firing.
Dobra. O, otaczają nas, otaczają nas.
They're surrounding the house.
No właśnie.
We have to get out of here. Where are the boys? Upstairs! Alex! James! <coughs> Hurry up!
O nie, Mołotow! Pyk! Kurde, trafił tym Mołotowem. O Jezu, na lewo! Udało mi się. O nie, córeczki moje. A, przecież... Aha, przecież nie żyją chyba. Chyba nie żyją. To chyba w końcu nie zostało wytłumaczone z tego, co pamiętam. Nie zostało do końca wytłumaczone, czy w końcu one zmarły, czy nie, bo ona chyba nie znalazła ich do końca. Chyba. Nie jestem pewien. Przynajmniej nie pamiętam. Co jest? Kurde, kolejny Mołotow. Ale to jej się, jej się wydaje. To, znaczy w sensie jej się ten... Toś... Yy, ma zwid znowu. Ma znowu jakieś chore akcje. No dawaj, otwieraj ten, ten. Otwieraj. Dawaj, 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 dawaj. <coughs> Miecz? Kurde, czemu on mie... A, bo on z mieczem od... A skąd ma miecz? Przecież miała katana niby, nie? Znaczy miała ten, miała... Miała niby maczeta, a nie miecz. Chyba że jej miecz, miecz nazywa się maczeta. Tak też może być. Dobra, idziemy, dawaj. O kurde! Szafa ją przygniotła. Dawaj. Pięknie, prosto w głowę. Poważnie, ona to są chyba trzy najlepsze moje postacie, znaczy w sensie najbardziej ulubione, czyli Yy, nasza Clementine, Lee oczywiście, no i ona. Gdyby oni robili, oni mieli taki, ten, takie trio robili, to byłby ogień. O kurde, przyszpiliła ich. Tylko czemu w klatkę piersiową?
Aha, dała radę. Garnęła to.
I'm coming!
Oho, coś będę celował na pewno. Dawaj. Do góry. To nie ma przecież drzwi, to jest okno. Czemu tam idziesz? Otwórz drzwi. To otworzymy. No, naciskaj klamkę. <coughs> Pokaż, na co cię stać. O, dobra. Myślałem, że się nie załaduje już. Jezu, te, te schizy mnie lekko, że tak powiem, stresują. <clears throat> Znowu ten robocik. Co tu się dzieje w ogóle? Nie skrzywdzę was.
I'm not gonna hurt
O, psy mi szaleją, widzę, biegają. Kaczka, leżeć tam. Zaś się ocknęła. Yy.
I know you're not real. None of this is.
To wszystko łuda. Nie dajmy się zwariować.
Seeing you everywhere. I don't know how to make it stop. Just tell me what you want.
O, S M S dostaliśmy. Ktoś dzwoni.
Michonne, it's Dominic.
What's happening?
Where the hell are you? Go pack your things, okay? We have to go.
Where's Mommy?
We tried to wait. We're, we're, we're heading to Donna's. Just, she'll be fine.
Dad!
Come on.
No, she'll come look for us. We have to be here.
Michonne, if you're still... Just stay safe, okay? They need you.
Czyli teoretycznie chyba nie zginęły w takim wypadku, czyli jest szansa, że tak powiem, odnaleźć jeszcze je.
Did you, did you get out? Did you make it? I need to know.
Dawaj, Michonne, zbieraj się. Nie daj się zwariować, tutaj wszystko płonie. No właśnie. Dawaj, ocknij się, Michonne. O, dziecko idzie do niej. Wciąż was kocham.
I still...
O kurde. Cała zakrwawiona w ogóle Michonne. Co robi?
Somebody! Sam? Sam? Help! I'm here! Michonne! We're stuck!
Michonne!
In the closet!
W szafie utknęli. Dawaj, trzeba ich wyciągnąć.
Don't leave us. Can't get out.
Mam to siekać?
Please. Don't leave us.
No to dawaj.
Czemu on tego nie może po prostu podnieść, przesunąć? Tylko to kopię. Okej. Okej.
Michonne! Have you seen Sam? I thought you were dead.
Dobra, wychodzimy stąd szybko.
Oh, I was so worried.
Musimy uciekać.
Sam, we have to go.
Yeah, you're right. Come on. We can get out through Greg's room. Follow me. Stay right with me, okay?
Okay, go!
Kurde, robią domy bez niczego. O Jezu, w prawo! Dałem radę, spoko. Robią domy z drewna, później się dziwią, że szybko się palą.
Michonne!
O, spoko.
Hurry!
Zamknęliśmy drzwi, już teraz nie będzie żadnego problemu. Co się stało? <gasps> Twarzy ich widać. Co, mam zostać?
James!
Don't go.
Czemu każą mi zostać?
This isn't goodbye. I'll see you again.
When?
I don't know.
Soon.
Soon.
Say goodbye, girls.
O, pff, widzicie.
Your mother has to leave.
Please, Mama. Stay here with us.
She can't. Just let her go.
Mm. Eee, daj nam chwilkę.
Dominic, please, give us a minute.
Come on, Alex! What are you doing?
No.
Girls, enough. Let her leave if that's what she wants.
Michonne!
O kurde, podłoga.
No, no, no. Don't go.
Colette. She can't stay.
We can't stay here!
Girls, listen to me.
Muszę iść.
I have to go. I, I just have to go.
Michonne!
Dawaj, ocknij się, laska. Przecież zaraz wpadniesz tam do tego, kurde.
I'm not leaving you here!
Oj, oj, oj. I pewnie spadnie. Yy, opuść córeczki, zostań z nimi. Opuść córeczki.
Bye.
Przecież musisz żyć.
I'm so sorry.
Musisz żyć. Dawaj, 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 wyłaź stamtąd.
Give me your hand.
No dawaj rękę.
I got you.
O kurde, spadło na glebę. <coughs> Czyli co, uratowałem jej życie chyba, bo nie wiem, czy ona mogła zginąć teraz? W sumie trochę bez sensu by było, gdyby musiała zginąć, znaczy gdyby mogła zginąć. Ciekawe. Ciekawi mnie to bardzo.
O, statek, to to nasz? Dawaj, Michonne, pozbieraj się. Dawaj, Micho Michonne, wstawaj. Nie rób scen. Nie róbmy draki od tego sumrumaki. Ej, poważnie, ciekawe, czy mogłem tam zostać z tymi córeczkami. W sensie ona by wtedy zginęła, czy jak? Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Sadiq's gonna take a boat down to what's left of Monroe. Salvage what we can. We can drop you off in Oceanside or maybe one of the other communities up north. It's good people.
Thanks.
<clears throat>
And thank you for everything. I don't know if we would have made it out of there without you. You found my brothers. You took care of Norma.
You didn't need me, Sam. You would have figured it out on your own.
I'm not sure if that's true, but thanks for saying so.
Przede wszystkim największym błędem Michonne było to, że nie wykończyła tamtego rodzeństwa na samym początku, w sensie tamtych e, tych ludzi. Ile by to było mniej problemu, naprawdę, przecież to wystarczyło, miała ich na tacy, rozwaliła ich wszystkich, więc wystarczyło po prostu ich tam zasiekać. I tak ich wykończyła.
It'll be harder out there without Berto. Might lean on you a bit more. It's not gonna be the same without him.
Hmm.
I got you covered, Pete. Don't worry.
I know I can count on you.
Można na mnie liczyć. Ale coś go martwi.
I wanted to ask. When we got separated, I heard you calling for your daughters. What, what happened in there? I tried to find you, but I couldn't.
I don't know. Miałem zwidy, zgubiłem się, zgubiłem z córkami.
I had to get everyone out and...
Eee...
I saw my daughters. I got to talk to them.
That, that's not possible, right? For them to be there.
I know.
Maybe you'd better start thinking about, you know, what if this doesn't go away?
Maybe it won't. But this time when I saw them, I was able to walk away. Couldn't keep living in that moment with them anymore.
To ja ci uratowałem, mi zawdzięczasz swoje życie. To wszystko dzięki mnie. Kluska! Czego latasz?
I think it's time to stop running. Go back to your group, the people you left, your family, before you can't anymore. If I know anything, it's how goddamn impermanent things are these days.
Hmm.
You're right. It's time to go back.
Pete to zapamięta. Chyba to była dobra decyzja, tylko że ja nie pamiętam, żeby ona miała jakąś inną grupę. Chyba że po prostu będziemy szukać... Yy, będziemy szukać ten... Yy, dziewczynek. Córek. No bo w końcu nie wiadomo, czy one, one wyjechały z, jakby z ojcem, tak? No to, to, to wiadomo.
Come on.
Ale nie wiadomo, co dalej się stało. Hmm. Nie wiem. Co on tam widzi? Córki? Bo nie, nie, nie zwróciłem uwagi. A, stoją tam, dobra.
Ah, my little one, this is how it's done.
Czy to jest koniec tej części? Tak mi się wydaje, powiem wam szczerze, to jest chyba koniec tej części już.
You play your part, and I'll play mine. Ah, my little one, this is how it's done.
No. Tak mi się wydaje, że zaraz będą napisy końcowe. To dzisiaj będzie bardzo krótki odcinek, taki niecałe szesnaście minut chyba.
You play your part, and I'll play mine.
I muzyka leci, więc już prawa autorskie na pewno.
But your love drags me down, like the clothes when you swim.
W ogóle nie rozumiem tego, tego podejścia, że firmy wstawiają muzykę do gier, która ma prawa autorskie i w tym momencie sami, że tak powiem, zabijają możliwość promowania tej gry przez YouTube, youtuberów.
Down, deeper down, like the roots of old trees.
<clears throat> e, dobra, kontynuuj. Zobaczymy, czy ten... E, zobaczymy, czy...
My heart has no home.
Odcinek trzeci, taki nasz los.
You
Dobrze, moi drodzy, ja na chwilkę zatrzymuję nagrywanie.
me to the
Zobaczymy, czy po tych napisach końcowych coś jeszcze będzie. Za chwilkę do was wrócę, jeżeli pożegnamy się i skończymy tą część z Michonne.
Ah, my little one, it'll be just fine.
Ale chyba nie, wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze jakieś może będą dalsze, dalsze, że tak powiem, epizody.
Your blues will fade.
Zobaczymy, zaraz wracamy. Otóż, moi drodzy, okazało się, że to jest ostatni yy, z, z epizodów, trzeci epizod, taki nasz los, więc skończyliśmy całą część The Walking Dead Michonne. Z tego co pamiętam, to zostały nam chyba jeszcze dwie części. Została nam trzecia Trzecia część The Walking Dead i później mamy ten, ten chyba All Season, czy jakoś tak się nazywało to. Ten ostatni, ostatnia część. Zostały dwie części chyba do końca, z tego co pamiętam. Jeżeli nie, to poprawcie mnie w komentarzu oczywiście. A ja dziękuję wam serdecznie. Dzisiaj będzie taki krótki odcinek, raptem tylko szesnaście minut, ale mam nadzieję, że też obejrzycie go z przyjemnością, że zobaczymy się, mam nadzieję, że zobaczymy się już za kilka dni w kolejnej części The Walking Dead. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że miło wam się oglądało, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia. Trzymajcie się na razie i cześć!